Myślę, że jest to tak wyjątkowy projekt z tak ogromnym rozmachem, a też pierwowzór książka też ma wszelkie przesłanki, żeby śmiało sądzić i oczekiwać od tego projektu to, że będzie bardzo niezwykłym.
Dobrze, kochani, e, mamy akt, konwent aktorów, podpinają się mikroporty, bardzo blisko jesteśmy próby.
Ja mam takie poczucie, że gram absolutnie niezwykłą postać w absolutnie wyjątkowym projekcie. Składa się na to bardzo wiele rzeczy, czyli książka, a co za tym idzie scenariusz i, i, i twórcy, którzy są, no nie bójmy się użyć tego słowa, takim absolutnym topem, jeżeli chodzi o nasz polski rynek.
I uwaga, wideo poszło, wideo poszło, to jest próba i akcja.
I myślę, że to jest olbrzymi bonus i olbrzymia wartość, że ktoś, kto wymyślił cały ten świat, jest współautorem scenariusza, można się z nim konsultować, bierze też odpowiedzialność za to, czyli jest między tym jakaś taka synergia, że jest to spójne i co gwarantuje, że oczywiście scenariusz będzie w jakiś sposób, no nie da się w ośmiu odcinkach skondensować i tak sprzedać i tak przemycić książki, która rządzi się trochę zupełnie innymi prawami, ale myślę, że obecność Szczepana w tym projekcie i jego trzymanie ręki i pieczy nad tym gwarantuje to, że, że to będzie miało swoją jakość i będzie też spójne z tym, co mu w duszy grało, kiedy tworzył Króla. Ja mam taką ogromną słabość do historii, do wszystkich takich historycznych smaczków i mm, najpierw ten scenariusz, a później już książka powaliła mnie zupełnie tym, w jaki sposób opisuje Warszawę i to, jakie daje nam to spojrzenie na to, czym tym miasto było to, zanim spotkało je to, co je spotkało, czyli, czyli wojna. I rzeczywiście ta Warszawa, której już nie ma i to, jakim bohaterem jest i jak się z tej książki jawia, rzeczywiście bardzo mocno mnie poruszyło. Oczywiście zrobiło na mnie ogromne wrażenie to, jak Szczepan Twardoch zgłębił ten temat i to, jak pokazuje tę Warszawę. I bardzo często powtarzam, że z aktorskiego punktu widzenia nie ma większej frajdy niż ta podróż w czasie i to, że możemy obcować ze światem, którego już nie ma i nigdy nie wróci. I to jest to, co mnie bardzo, tak bardzo urzekło w tym, w tym scenariuszu, jego taki klimat, no i to, że opowiada o Warszawie, no i postać Ryfki, która też, mam świadomość, jest dla bardzo wielu osób absolutnie kultowa. Bardzo mi zależało, żeby może nawet śladowej ilości tego, takie namiastki tego, czym ta postać jest w książce, przenikały do scenariusza i żeby to zachować i żeby nie rozczarować widzów i odbiorców, którzy, tak jak powiedziałam, podchodzą do tej roli w taki kultowy sposób i którzy będą mnie pewnie jakoś z tej kreacji aktorskiej rozliczać. Życie jej nie oszczędzało. Myślę, że też nauczyło ją tego, żeby swoją emocjonalność skrywać głęboko i rzadko pokazywać, ale myślę, że jest bardzo emocjonalną osobą, mocno doświadczoną przez życie, no i kochającą Shapiro, nieszczęśliwą miłością. Ale co do samej postaci Ryfki, to co wydaje mi się takie dość istotne, to to, że gdzieś ja ją tak odbieram, że jest takim trochę Pełnoprawnym członkiem tego gangu i tak też się staram prowadzić tę postać i staram się tę moją Ryfkę uposażyć w takie poczucie hardości i braku strachu przed tym gangsterskim, męskim światem.